Pozory zewnętrzne czy prawda wewnątrz? Co jest ważniejsze w naszym chrześcijańskim życiu? Myślę, że na to pytanie każdy z Was zna bardzo dobrze odpowiedź, ale temat jest na tyle ważny i głęboki, że chciałbym z Wami spędzić kolejnych kilkanaście minut, by nad nim się zastanowić. Dlatego zapraszam Was na kwadransik ze Słowem. Cześć kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym kwadransie Słowem. Jak widzicie, już gdzieś indziej niż ostatnio, przez ostatnie parę dni siedziałem na południu Polski, jeździłem po różnych miastach, odwiedzałem różnych ludzi, modliliśmy się wspólnie i Pan Bóg działał. To było naprawdę też kolejne piękne doświadczenie, które pokazuje, że Bóg się w tym, w tym trudnym czasie pandemii nie zatrzymuje. Są ludzie, których chcę dotykać, są ludzie, których chcę przemieniać, i, i tak to jest też w mojej posłudze, w moim życiu, że gdzie się nie pojawię, tam są ludzie, którzy potrzebują modlitwy, i chwała Bogu za to, bo, bo jest to na pewno wielkie błogosławieństwo być częścią tego, co Pan Bóg czyni dzisiaj. Na Ziemi, także polecam wszystkim. I, I dzisiaj też myślę, że ważne jest, byśmy wsłuchali się na nowo w Słowo Boże i byśmy w nowy sposób dzisiaj spojrzeli na to, co, co Pan Bóg ma nam do powiedzenia, bo to ze Słowa Bożego czerpiemy siły do posługiwania, ze spotkania z Bogiem w Słowie. Czerpiemy moc do tego, byśmy mogli, wychodząc na zewnątrz, dawać ludziom to, czego ludzie potrzebują. A potrzebują Chrystusa I, i, i potrzebujemy być zakorzenieni. Każdy z nas, kto chce dawać innym Chrystusa, potrzebuje być zakorzenionym w Słowie Bożym. Więc myślę, ten czas zamknięcia jest też takim czasem, w którym wszyscy sobie to musimy uzmysłowić. Szczególnie teraz, kiedy mamy utrudniony dostęp do sakramentów, potrzebujemy dzisiaj. Mieć kontakt, mieć łączność z Chrystusem, szczególnie w Jego słowie. I, i powiem Wam, że też ostatni mój czas pobytu w Zakopanem czy, czy też na południu Polski był taki dość szczególny, wyjątkowy. A zaraz krótkim fragmentem wideo chciałbym powiedzieć Wam, dlaczego, bo spotkałem bardzo wyjątkową osobę. Sami zobaczcie. No, wylądowaliśmy w Zakopanem. To jest Pani Maria którą chciałem Wam bardzo yy, też przedstawić, bo Pani Maria ogląda wszystkie Kwadransiki podobno. Zgadza się? Tak, zgadza się, oglądam. <grym> no i Pani Maria napisała do mnie maila, że kiedy będę w okolicach w Zakopanem, to żebym przyjechał w odwiedziny na herbatkę i sobie siedzimy od dwóch godzin i trochę rozmawiamy. No, z herbatki zrobiła się kawka. Kawka się zrobiła, nie? Ciasto, ciasto domowe. I sama Pani piekła. Była, I sama upiekła. No, Pani Maria ma 96 lat. Tak. I jest chyba najbardziej doświadczonym fanem kwadransików, który się w ogóle pojawił, chyba na kanale. Tak, tak mi się wydaje. Wiekowo, tak naprawdę. No, także bardzo się cieszę, pani, pani Mario, że jest pani z nami i, i, i dziękujemy za to, że, że możemy tutaj dzisiaj też. Się serdecznie zobaczyć. pozdrawiam, polecam kwadransiki. O właśnie, także lepszego już polecenia w życiu nie znajdziecie, także pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiam serdecznie. Także jak sami mogliście zobaczyć, miałem bardzo miłe spotkanie z panią Marią. Pani Mario, Buziaki wysyłamy, pozdrawiamy i, i możecie też. Napisać w komentarzach parę fajnych, ciepłych słów, bo pani Maria naprawdę ogarnia YouTube'y, ogarnia e, telewizory i ogarnia wszystko. Byłem w szoku, po prostu, że e, 96-letnia kobieta potrafi tak wszystko e, tutaj sobie wokół siebie załatwić, i, i nie potrzebuje do tego praktycznie niczej pomocy. Wielki, wielki szacunek e, i jest to naprawdę piękne e, dla mnie też doświadczenie. Tego, jak Słowo Boże otwiera drzwi do wielu wspaniałych ludzi, których nie poznałbym bez, bez Pana Jezusa, których nie poznałbym bez, bez wejścia w to, w, co, w czym jestem dzisiaj. To jest kolejna lekcja, myślę, która, której Pan Bóg nas uczy, że kiedy wchodzimy w Jego powołanie dla naszego życia, kiedy wypełniamy rzeczy, do których On nas wezwał i do których On nas zaprosił, wtedy Naprawdę wiele pięknych rzeczy zaczyna dziać się w naszym życiu. Zaczynamy spotykać ludzi, których byśmy nie spotkali. Bywamy w miejscach, do których byśmy nie, nie trafili. Możemy zachwycać się działaniem Boga i, i naprawdę to jest coś, coś niezwykłego. Także chwała Bogu za to, za to ostatnie spotkanie i mam nadzieję, że spotkamy się z Panią Marią jeszcze, jeszcze nie raz. Chciałbym, żebyśmy otworzyli dzisiaj list do Rzymian, drugi rozdział od 25 do 29 wersetu. Nie wiem w ogóle, czy widzicie, czy nie, trochę mnie słoneczko przyjerało, e, ale chyba przeżyjemy e, i mam nadzieję, że też ci z was, którzy majówkę przeżyli w deszczowej pogodzie, e, nie będą na mnie bardzo źli, no ale jedziemy dalej. Rzymian 2, 25, 29 Obrzezanie posiada wprawdzie wartość, jeżeli zachowujesz prawo jeżeli jednak przekraczasz prawo, będąc obrzezanym, stajesz się takim jak nieobrzezany. Jeżeli zaś nieobrzezany zachowuje przepisy prawa, to czyż jego brak obrzezania nie będzie mu oceniony na równi z obrzezaniem? I tak ten, który od urodzenia jest nieobrzezany, a wypełnia prawo, będzie sądził ciebie, który mimo że masz księgę prawa i obrzezanie, przestępujesz prawo. Bo żydem nie jest ten, który jest nim na zewnątrz, ani obrzezanie nie jest to, które jest widoczne na ciele, ale prawdziwym Żydem jest ten, kto jest nim wewnątrz, a prawdziwym obrzezaniem jest obrzezanie serca duchowe, a nie według litery. I taki to otrzymuje pochwałę nie od ludzi, lecz od Boga. Zabraliśmy się ostatnio trochę za, za kilka fragmentów z listu do Rzymian. <laughs> to jest naprawdę myślę, Niełatwy kawałek pisma. Święty Paweł mówi tam no, słowa, które są trudne, bardzo, bardzo logiczne i bardzo też myślę oparte na poprzednich rozdziałach. To znaczy, kolejny rozdział będzie zrozumiany tylko wtedy, kiedy poprzednie będziemy dobrze interpretować. I, i, I też ten fragment z listu do Rzymian, z drugiego rozdziału, który czytamy teraz, jest bardzo ważnym rozdziałem, ponieważ kiedy, kiedy święty Paweł mówi tutaj o byciu prawdziwym Żydem, to nie jest fragment jedynie dla Żydów, jakby jeśli chodzi o narodowość, to jest fragment dla ludzi, którzy chcą być czcicielami Boga, i tak należy rozumieć. To bycie Żydem, też tutaj w tym fragmencie, myślę, żebyśmy mogli wziąć dla siebie coś z tego fragmentu pisma. Kiedy chcesz być prawdziwym Żydem, to znaczy prawdziwym czcicielem Boga, potrzebujesz postępować według tego, co, co święty Paweł mówi. Święty Paweł, który jest zaznajomiony bardzo dobrze jako człowiek, jako faryzeusz, człowiek wykształcony, obeznany w pismach. Jest zaznajomiony z tym całym prawem żydowskim, I, i, i po spotkaniu z Chrystusem Paweł, tak jak Chrystus w Ewangelii czytamy, nie znosi prawa, nie, nie, sprawdza, nie sprawia, że to prawo jest teraz bez sensu, jest nieważne. Ale Paweł po spotkaniu z Chrystusem zaczyna nabierać zrozumienia, po co prawo jest, i, i tak naprawdę zaczyna rozumieć, jaki cel ma prawo i jak prawo właściwie ustawić. Jak teraz po tym poznaniu Chrystusa, po tym poznaniu tego, który jest prawodawcą, jak mam ustawiać prawo w moim życiu, jak mam rozumieć przykazania. Jak mam rozumieć to wszystko, co zostało nam dane, Jemu dane i nam jako wierzącym i w szczególny sposób narodowi wybranemu. I Paweł tutaj to wszystko stara się wyjaśnić. I zobaczcie, że, że Żydzi od czasów Abrahama mieli, e, mieli przekazanie, by obrzezać mężczyzn jako znak, że ten człowiek, który będzie miał obrzezanie na swoim ciele, jest prawdziwym czcicielem Boga. Ten człowiek, który ma Obrzezanie, znak obrzezania na sobie jest prawdziwie tym, który uwielbia Boga. To był zewnętrzny znak bycia czcicielem. I pojawiło się pewne, pewne pytanie, które stawia tutaj Paweł, tak jak mówię, po spotkaniu Chrystusa, czasami po spotkaniu Chrystusa, te całe nasze religijne systemy, które mieliśmy, różne tradycje, w których byliśmy, których być może nie rozumieliśmy, po spotkaniu z Chrystusem zaczynają, zaczynamy je rozumieć nieco inaczej, ustawiamy je w inny sposób, zaczynają pojawiać się pytania, na które Chrystus chce nam odpowiedzieć. I pojawia się tu takie pytanie: co jeśli ten zewnętrzny znak, który został dany na ciele, który został gdzieś, no właśnie, uczyniony ręką ludzką na, na ciele mężczyzny, jest faktycznie Znakiem uwielbienia Boga, ale na tym znaku się kończy. Co jeśli człowiek jest obrzezany, a nie wypełnia prawa? Czy on może być nazwany czcicielem Boga, czy nie? To jest bardzo ważne pytanie, bo można sobie dzisiaj zadać właśnie takie, co to ma wspólnego z nami? Przecież nas nikt nie obrzezał i nie, no nie możemy się dzisiaj jakoś tak porównać. Z obrzezaniem starotestamentalnym. W jakiś sposób możemy zadać sobie pytanie, jak ma się naszy, nasz chrzest niemowląt, jako, kiedy przyjmujemy chrzest jako dzieci, do później naszej wiary. I na takiej płaszczyźnie można sobie gdzieś tutaj próbować odpowiadać na pewne pytania, ale myślę, że jak najbardziej powinniśmy ten problem poruszyć w kontekście pozornej pobożności. To znaczy, może być tak, że na zewnątrz jesteś pobożnym człowiekiem, może być tak, że chodzisz na pielgrzymki, może być tak, że chodzisz teraz zawsze ze sztandarem na procesji w Boże Ciało, może być tak, że na zewnątrz jesteś nieźle pobożnym człowiekiem, a w swoim wnętrzu nie pozwoliłeś Bogu się przemienić. I to jest bardzo częste, bardzo częste zjawisko w naszym kraju, no ponieważ od, od wielu lat jesteśmy krajem z tradycji katolickim, z tradycji chrześcijańskim, więc te, te chrześcijańskie praktyki na zewnątrz są czymś dla nas normalnym. Pytanie jest o wnętrze. Pytanie jest o to, co się dzieje w naszym wnętrzu. I święty Paweł mówi o takiej pułapce. Pobożności, pozornej pobożności, i w tym fragmencie, który przeczytaliśmy, w kontekście obrzezania, mówi tak. Bo Żydem nie jest ten, który jest nim na zewnątrz. Czyli czcicielem Boga nie jest ten, który jest nim na zewnątrz. Ani obrzezanie nie jest to, które jest widoczne na ciele. Ale prawdziwym Żydem, czyli prawdziwym czcicielem Boga, jest ten, kto jest nim wewnątrz. A prawdziwym obrzezaniem jest obrzezanie serca, duchowe, a nie według litery prawa. Taki to ma upodobanie u Boga, a nie u ludzi. To jest potężny fragment, kiedy naprawdę go zrozumiemy, że prawdziwym czcicielem Boga jest człowiek, który daje obrzezać swoje serce, daje ochrzcić swoje serce, daje przemienić swoje serce Bogu. I prawdziwa pobożność i te wszystkie rzeczy, które, o które się kłócimy, te zewnętrzne rzeczy, są ważne i liczą się dopiero wtedy, kiedy przemienione jest nasze wnętrze. Ja ostatnio też jestem w takiej sytuacji, gdzie pisze do mnie wielu ludzi gdzieś takich Zafascynowanych pewnym tradycyjnym podejściem, takim tradycjonalistycznym bardziej podejściem do wiary, czasami dyskutują gdzieś tam, próbują ze mną dyskutować. Ja nie wchodzę w dyskusję, tylko odsyłam ich do teologów. Bo ja nie jestem, nie czuję się teologiem, ani człowiekiem, który by połknął nie wiadomo ile książek, żeby teraz mieć wielką wiedzę. Choć staram się gdzieś tam dokształcać w tym temacie i w tych różnych tematach, ale, ale dla mnie to jest ta odpowiedź. To znaczy. Możemy dyskutować o rzeczach zewnętrznych, o formach pobożności, o formach e, również, na przykład, przyjmowania Komunii Świętej, bo to jest ostatni, ostatni, bardzo częsty temat. Możemy rozmawiać o tym dopiero wtedy, kiedy powiemy sobie: punktem wyjścia będzie to, że moje wnętrze kocha Boga, moje serce jest przemienione, moje serce jest naprawdę poddane Panu Bogu. Bo jeśli nie wyjdziemy z takiego fundamentu, to po co nam zewnętrzne znaki, bo one nic nie będą odzwierciedlały? Znaki zewnętrzne mają wartość tylko jeśli wnętrze jest poddane Chrystusowi. I potrzebujemy o tym, o tym pamiętać, I jeśli nie, to wpadniemy w pułapkę, w którą weszli faryzeusze. I do tego fragmentu też Was zapraszam: Łukasza 11 od 37 do 42. Łukasza 11 od 37 do 42. Gdy jeszcze mówił, zaprosił go pewien faryzeusz do siebie na obiad, poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to rzekł Pan do niego, właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyli głupi, czyż stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla Was czyste. Lecz biada wam faryzeuszom, bo dajecie dziesięciny, z i ruty i z wszystkiego rodzaju jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem należało to czynić i tamtego nie odpuszczać. To jest w ogóle recepta, bo, bo można pójść w skrajność, że w ogóle zewnętrzne przejawy są nieważne. I to też by była zła skrajność, bo. Na przykład cała liturgia, którą mamy, jest bardzo pełna, jakby jest bardzo pełna. Jest, jest pełna wielu y, takich znaków czy symboliki. Ma w sobie wiele znaków i ma, so, ma w sobie wiele symboliki, która jest bardzo istotna i ważna, ale znowu przemienia serce dopiero wtedy, przemienia życia to dopiero wtedy, kiedy wnętrze człowieka jest poddane Bogu. Bo jeśli wnętrze nie jest poddane Bogu, to będzie tylko dla nas jakiś teatr, do którego ludzie przychodzą, patrzą, wychodzą i nic się nie zmienia. I tak bardzo często to wygląda. Więc myślę, że to jest coś bardzo ważnego, o czym też mówi Pan Jezus, że nie powinniście zaniedbywać jednego ani drugiego. Nie powinniśmy zaniedbywać, mówi do faryzeuszów, nie powinniście zaniedbywać dawania dziesięciny, bo to co zewnętrzne, to dawanie dziesięciny na zewnątrz jest, jest ważne. Ale będzie miało sens i będzie miało właściwy efekt dopiero wtedy, kiedy zadbacie o to, co we wnętrzu, kiedy zadbacie o sprawiedliwość i miłość Bożą. Nie można pominąć wnętrza, zatrzymując się na rzeczach zewnętrznych. Wtedy jest to puste i nie ma w tym Boga, i, i nie pozwalamy Bogu się przemieniać. Panie, chcemy dzisiaj Cię zaprosić. Byś przyszedł i nas przemieniał, prawdziwie przemieniał, byśmy byli ludźmi przemiany, ludźmi, którzy są przemieniani na Twój obraz i na Twoje podobieństwo. Proszę Cię, byśmy dzisiaj umieli zrozumieć i byś ożywił przede wszystkim nasze serca, nasze wnętrza, byś przemienił nas na tyle, żebyśmy mogli Pani odbijać Twoją twarz, twoje, Twój blask i Twoje oblicze wszędzie tam, gdzie pójdziemy. Przemieniaj nas, przyjdź Duchu Święty. Daj nam życie, daj nam łaskę, daj nam swoją moc i daj nam dzisiaj. Dzisiaj jeszcze więcej siebie. Prosimy Cię, przyjdź Duchu Święty, abyśmy na wewnątrz i na zewnątrz mogli dawać Ciebie innym i przypominać Ciebie we wszystkim, co czynimy i jak żyjemy. W Twoje święte imię prosimy o to, Panie. Amen. Kochani, dziękuję Wam za to, że byliście. Bądźcie z nami na tych 21 dniach przygotowania. Do zesłania Ducha Świętego do Święta Pięćdziesiątnicy zaczęliśmy już z Danielem. Rano wprowadzenie i rozważanie na moim kanale wieczorem. Medytacja na pogłębiarce, także wpadajcie, subskrybujcie kanały, wciskajcie dzwoneczki i tak dalej. Widzimy się już niedługo w kwadransie ku zesłowem albo na naszych rozważaniach przed Świętem Pięćdziesiątnicy. Do zobaczenia.